Siemaneczko, z tej strony MissSims. Pokażę Wam dzisiaj w kilku krokach, jak pobrać i wrzucić do naszej gry M C Command Center. Myślę, że nie jest to jakieś odkrycie, bo już takich filmików krąży troszeczkę tutaj na YouTubie, ale chciałabym po prostu pokazać, jak to wygląda na komputerach Macach, bo wiem, że te systemy troszeczkę się różnią i po prostu może być inaczej niż w Windowsie. Jak widzieliście, weszłam po prostu w przeglądar-, w przeglądarkę Google, gdzie wpisałam nazwę tego modu. Klikam teraz tutaj pobieranie, wybieram najnowszą wersję, żeby nie było żadnych problemów po aktualizacji i rozpoczyna mi się automatyczne pobieranie. W momencie, w którym one się zakończyło, klikam pokaż w Finderze i wyświetla mi folder. Mogę już sobie zminimalizować moje opery i inne rzeczy. Wyrzucam go po prostu sobie na pulpit i pojawia mi się tutaj w moich plikach. Klikam na niego dwa razy lewym przyciskiem myszki i rozpakowało mi tutaj teraz pliki. Utworzył się nowy folder, w który po prostu wchodzę i te wszystkie pliki, które tutaj się w nim znajdują, trzeba będzie skopiować do naszego folderu z modami w Simsach w dokumentach. Jak to zrobić? Już Wam mówię. Na razie możemy to sobie po prostu tutaj zostawić. Niech to tutaj sobie wisi, nie przeszkadza nam. Wchodzimy w nasze dokumenty, wybieramy Electronic Arts, otwieramy The Sims cztery i wyszukujemy na tutaj liście. No widzicie, ja dużo gram, więc mam dużo różnych plików, u Was może nie będzie ich tak dużo, ale wybieramy folder Mods. W folderze Mods najłatwiej byłoby dla nas, gdybyśmy utworzyli nowy folder i nazwali go na przykład właśnie M C Command. No, trochę mi nie wyszło, ale to nic. Ok. Otwieramy go i teraz wszystkie tutaj pliki po prostu najzwyczajniej w świecie zaznaczamy i przenosimy do M C Command. I tak naprawdę to tyle. Koniec filozofii. Teraz możemy odpalić grę i M C Command powinno działać bez żadnych zastrzeżeń. Odpaliłam na szybko jeszcze swoje Simsy, żeby pokazać Wam, co z tym zrobić dalej, bo ok, ściągnęliśmy, rozpakowaliśmy, wrzuciliśmy, ale musimy teraz jeszcze zaznaczyć w grze, w opcjach, że chcemy grać z tymi modami. Tak więc wchodzimy w opcje, w opcje gry, znajdujemy tutaj po boku inne i włączamy zawartość zmodyfikowaną i mody. I tylko w momencie takim, co mamy to włączone, mody de facto będą nam działały. Klikamy zastosuj zmiany, żeby one naprawdę zaczęły działać, musimy niestety swoją grę wyłączyć i włączyć od nowa. Myślę, że to by było na tyle. W miarę jasno to przedstawiłam i każdy z Was sobie z tym poradzi. Dzięki za uwagę. Do następnego filmu MissSims.